Włącz urządzenie i naciśnij przycisk plus albo minus na panelu frontowym. Nowe urządzenie po uruchomieniu będzie działać w trybie parowania przez 5 minut. Przyciski plus i minus będą migać w odstępach jednosekundowych. Jeśli tryb parowania nie uruchomi się automatycznie, wciśnij jednocześnie przyciski plus i minus. Zwolnij je po trzecim mignięciu wszystkich pasków LED. Uruchom aplikację Smart i przejdź do zakładki urządzenia. Stuknij w przycisk plus i zeskanuj kod z naklejki na urządzeniu. Skopiuj hasło do pamięci podręcznej. Przejdź do ustawień telefonu i znajdź sekcję Wi-Fi. Z listy dostępnych urządzeń sieciowych wybierz to, które jest aktualnie dodawane. Wklej lub wprowadź ośmiocyfrowe hasło i połącz się z siecią urządzenia. Wróć do aplikacji. Wprowadź nazwę lokalnej sieci Wi-Fi i hasło routera. Przejdź do sekcji Wi-Fi w ustawieniach telefonu. Z listy dostępnych urządzeń sieciowych wybierz swój router. Wróć do aplikacji. Po zakończeniu procesu rejestracji urządzenia wprowadź jego nazwę, wybierz strefę i określ moc grzewczą. Przejdź do zakładki urządzenia i włącz urządzenie w aplikacji. Grzałka VEO przez 15 minut weryfikuje temperaturę pomieszczenia w celu kalibracji czujnika temperatury. Następnie urządzenie rozpoczyna normalną pracę.